I przez te kłody, które rzucają mi pod nogi, nie będę mógł pomóc. Bo ja w tej chwili jestem tak zagrzebany, taką
Kłody rzucamy pod nogi, prosząc o rozliczenie środków publicznych zdefraudowanych przez ostatnie trzy lata, nieopodatkowanych, mając poważne wątpliwości co do traktowania kobiet, wolontariuszek, kodeks pracy się kłania. My, ujawniając aferę, gdzie być może te koty mają gorzej przez to, my jesteśmy winni. Rozumiecie to? Nie będzie mojej zgody na taką manipulację. Możesz sprzedawać sobie te frajerskie szantaże emocjonalne tym kobietom, ale nie mnie, stary. Tutaj jest kilkaset kobiet na moim live'ie, które rozumieją, że to jest szantaż emocjonalny. Proszę, napiszcie sami, czy to jest szantaż emocjonalny, czy to nie jest szantaż emocjonalny, czy to jest manipulacja, czy nie jest. Proszę Państwa, ja sobie nie wyobrażam, że przestępca, który kradnie samochody yy, i my go łapiemy za rękę, on mówi: nie niszcz mi biznesu, bo ja tymi samochodami kradzionymi wożę, zwożę zwierzęta do lecznicy. No ludzie, obudźcie się, nie? Bo to jest chore, nie? Tak, jeszcze obwinia, szuka winnego. Tak, najpierw łapie chore zwierzęta, potem za cudze pieniądze chce je leczyć, a jak ktoś prosi o rozliczenie, to mówi, mówi jakby, yy, mówi ten, że, yy, że to nasza wina. No to jest chore. Cześć Damian, piona Damian. Damian Wałek tam się okazał na tej zrzutce, co cię pogonili. A dlaczego Damian Gabryś został pogoniony z zrzutki Endorfiny? Bo by rozliczał od środka, bo by widział wałki. Dlaczego Damian Gabryś został wykluczony ze zbiórki na łazienkę? Dlaczego? Bo zawsze, kiedy jest złodziejstwo, to Gabryś, kurwa, jak się pojawi, to wyjaśni przez przypadek. Gabryś to jest taki typ, że czasami przypadkowo ujawniał afery. Więc tam, gdzie smród, tam, gdzie, tam, gdzie złodziejstwo, tam, gdzie oszustwo, tam zawsze Gabrysia nie chcą, bo Gabryś czasami przez przypadek ujawni aferę. Proste, proste. Dobra.
ilością ciężko chorych kotów, a jestem z tym wszystkim sam, że gdyby nie pomoc moich widzów, nie te pieniądze na zbiórce i nie pomoc innych influencerów, ja bym dzisiaj już kurwa e, nie miał za co tych kotów leczyć i musiałbym rozważać kurwa proces eutanazji u niektórych zwierząt, bo nie byłbym w stanie zapłacić za ich leczenie.
Tak, kolejny szantaż, czyli jeżeli nie będą bliczki wjeżdżać, jeżeli nie będą PayPale wjeżdżać do pana Gerardinia, to koty będą eutanazjowane. Tak, no to e, halo. A może za dużo tych kotów wziąłeś na plecy i teraz i dlatego grozi im śmierć, bo nie ogarniasz. Bo nie ogarniasz swojej rodziny, alimentów, nie ogarniasz pensjonatu, nie ogarniasz skarbówki, nie ogarniasz hipoteki, nie ogarniasz komorników, nie ogarniasz ludzi, którym wisisz siano w Zakopanem, a dużo tych ludzi jest, mordo. Nie spłacasz długów, nie ogarniasz długów, które masz, może nie ogarniasz swojego uzależnienia, może sam siebie nie ogarniasz i narażasz te koty, stary. Może tak jest. Może to jest problem. Cześć, Kamka.
E, więc jakby może to jest problem, stary. No, bo jak ja zarabiam trójkę miesięcznie, to ja nie wezmę, ile ko-, nikt tego nie wie, nikt nie wie tego wszystkiego, to są wszystko, wiesz, to, to jest nie do obliczenia, nie? Więc jakby jak ja zarabiam trzy tysiące złotych, to ja nie pójdę łapać zwierząt, łapać zwierząt, yy, kurwa, na miasto, bo jeżeli nie umiesz, chłopie, sam siebie zadbać o swoje, o... No niektórzy mają słabość do hazardu. Eee, więc jeżeli ty, chłopie, nie umiesz ogarnąć, kurwa, swojego życia, nie umiesz swoich córek ogarnąć, swoich kobiet byłych, swoich ziomów, Katkaina, no ja wiem, że kat, w ogóle ten projekt, powiązanie tego projektu z nazwą narkotyku, nie? Bo to jest narkotyk, nie? Wiecie, to też jest śmieszne. Gościu, który cały czas pociąga nosem, nazywa swój projekt Kocia Kaina, no to też daje do myślenia jakby, a ja tego nie ruszam, bo to też wyjdzie z czasem, nie?